Kolejne zadanie mamy do zrobienia z dwa tysiące osiemnastego z sierpnia. No i to jest kolejne zadanie, które zrobimy na totalnej S-sie. No bo co my tu mamy? My mamy to i to i mamy podstawić pod to, żeby wiedzieć, ile to jest równe. No to po prostu tak zróbmy, nie? Nie ma co się w tańcu wiadomo co robić. Kwadrat minus dwa, teraz x, czyli dwa, pierwiastek z dwóch plus jeden, no i plus y kwadrat, czyli plus, a sorry wariacie, zamuliłem, bo tu jeszcze to mnożymy przez pierwiastek z dwóch minus jeden, bo to jest nasz y, no i plus pierwiastek z dwóch minus jeden do kwadratu. Dobra, to co tu zauważamy? My byśmy chcieli z tego niewymierność usunąć. W sensie ten pierwiastek z dwóch, dwóch na dole załatwić. No to żeby tak zrobić, to bierzemy to i mnożymy przez pierwiastek z dwóch przez pierwiastek z dwóch. To nam nic nie zmienia, no bo to jest jeden, tak? No bo to jest to samo przez to samo. No dostajemy z tego na górze dwa pierwiastki z dwóch przez dwa, czyli po prostu dostajemy z tego pierwiastek z dwóch. No to tu mamy pierwiastek z dwóch naprawdę, tak naprawdę i tu też mamy pierwiastek z dwóch, nie? O, tak. Dobra, to jeszcze kolejny wzorek. W ogóle tutaj się przydadzą wzorki, bo tu mamy, byku, kilka takich rzeczy, które musisz po prostu znać. A kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Tak jest. A plus b kwadrat, czyli kwadrat sumy, to jest a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. No i jeszcze jest a plus b, a minus b, to jest równe a kwadrat minus b kwadrat. No dobra, no to co my teraz robimy? Tutaj mamy pierwiastek z dwóch plus jeden do kwadratu, no to co jest? To jest ten wzór, tak? No dobra, no to robimy dwa plus dwa razy pierwiastek z dwóch razy jeden plus jeden minus dwa. No i tutaj mamy tak, pierwiastek z dwóch plus jeden razy pierwiastek z dwóch minus jeden. No to to jest to ostatnie. No to nam się to zwija do pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli dwa minus jeden. A tutaj mamy z kolei ten wzór pierwszy, czyli plus dwa, bo pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa, minus dwa pierwiastki z dwóch razy jeden plus jeden. No bo jeden do kwadratu to jeden. No dobra, to zobaczmy, przepiszmy to teraz tak już bez... Tak, co my tu mamy? Tu mamy dwa i tu mamy jeden, no to z tego będzie trzy plus dwa pierwiastki z dwóch minus, z tego będzie minus cztery i plus dwa plus dwa minus Hmm, dwa pierwiastki z dwóch plus jeden. No dobra, no to tak. Tu mamy czwórkę, no to możemy minus cztery, no to możemy tak skreślić, a wtedy jest plus trzy plus jeden minus cztery, wychodzi na to samo. Te pierwiastki też się skracają, no i jak widzimy, zostają nam dwie dwójki, czyli cztery. I to jest koniec, byku. Dziękuję Ci. Ja Ci życzę, żebyś miał samo takie essa zadania na, na maturce i żebyś Ty je zrobił, a wszyscy Twoi jacyś wrogowie, co ich nie lubisz, to żeby ich nie zrobili. No a na pewno będzie Ci łatwiej, jak zajrzysz do nas na Instagrama i na TikToka, zostawisz komentarz i lajka. Ja słyszałem, że jak się zasubskrybuje ten kanał, to sto procent z matury, więc naprawdę warto. Do zobaczenia w następnych filmach. Zapraszam do oglądania i trzymaj się. Miłego weekendu.